Hej, witamy!
Z tej strony Oli i dzisiaj Topps UEFA Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery Germany naklejki.
Arek! Tak jest, mamy naklejki, nowość, no już niektórzy otwierali na YouTubie, ale u nas nowość, album hardkorowy, ten taki twardszą okładką, postanowiliśmy sobie, e, tak, bo on się tak nie niszczy jak ten normalny.
No. No.
Cały box mamy, ale dzisiaj tylko sto saszetek, taki box, otworzymy dzisiaj tak pięć.
sto saszetek. Ale otwieramy dzisiaj pięć.
Na razie pokażemy album, jak wygląda album.
O.
Tak, kolory bardzo ładne, no coś nowego, bo teraz robi Topps, nie Panini.
Kolory.
No różne zdania są na ten temat, bo y, te naklejki są, no, są i drużyny, które grały w playoffach, tak jak Polska. Y, nie ma niektórych zawodników, którzy nie chcieli być w albumie, także trochę tak dziwna sprawa, no ale każdy musi wiedzieć. Tak, i tu mamy pierwszą stronę po lewo, spis treści, grupy.
Tu jest Topps naklejka, a tu są te UEFA.
Tak, tu są kraje, które są na mistrzostwach.
Jakie były?
Eurowinners.
To było dwa tysiące szesnaście, dwa tysiące dwadzieścia.
Aha, gdzie były mistrzostwa? Tak, Polska i na przykład Ukraina było wtedy, nie?
Tak, no.
No, no, także. No to lecimy. Bardzo ładnie wykonany ten album jest, tylko tak mówię, niektórzy zawodnicy na przykład nie chcieli być z Niemiec, nie chciał być Neuer, Wirtz nie chciał być w albumie, z Francji Mbappé, także szkoda, ale o, i tu są miasta, gdzie będą mecze.
Niemcy.
Polska na przykład gra w Hamburgu, w Berlinie i w Dortmundzie, także w Dortmund jest koło nas, to pojedziemy z Oliverem jak coś do strefy kibica.
Może pojedziemy.
Ostatni mecz z Francją będzie właśnie w Dortmundzie. Dortmund jest dwójka.
O, tu jest tu.
Tu jest Dortmund, a my mieszkamy koło Dortmundu, także <laughs> taka ciekawostka. I lecimy dalej. Tutaj jest grupa A. Niemcy, Szkocja, Węgry i Szwajcaria.
Już
Pierwszy mecz Niemcy, Szkocja, czternastego szóstego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Także no to będzie czerwiec.
w lecie.
No to już będzie fajna pogoda raczej, nie?
Tutaj takie player tu.
Player to watch, star player, top X I, nie wiem, co to jest, no także będą takie różne naklejki, no. Specjalne na, na pewno tu będą.
No.
I tu mamy tak, kapitan Niemiec na przykład, artysta, <laughs> legendy tu są, tu są legendy.
O, German. Artist. I chyba też będzie. Będzie Mateusz, Kan chyba.
Mm.
Jeszcze ktoś.
Także dwadzieścia jeden naklejek jest takich zawodników.
O, Niemcy.
No, także gospodarze turnieju Mistrzostw Europy, Szkocja.
Szkocja.
Dalej lecimy.
Węgry.
Tak jest, bardzo ładny ten album jest wykonany, tylko tak jak mówię, no zawsze było Panini, ludzie się przyzwyczaili do Panini, a teraz nagle Topps.
Szwajcaria.
No i teraz grupa B, a w grupie B,
Grupa B. Hiszpania, Kroa-, Chorwacja, Włochy i Albania. Fajne te ludziki z tymi kolorami.
no tak, ciekawa grupa. No, Albania była z nami w kwalifikacjach i się dostała bezpośrednio, my przez baraże. No, także będziemy zaraz otwierać pięć saszetek, zobaczymy, kto nam się trafi. Hiszpania, teraz jeszcze Chorwaci,
Chorwacja.
Włosi,
I Albania.
Albania. Tu Muci jest, ten co w Legii grał gdzieś na pewno. Tu są napisane z boku, nie?
Tu, a.
Nie, tu jest tylko Chelsea. Tu są kluby, ale nie wiadomo kto, jaki zawodnik.
A?
Numer jest z boku, ale myślałem, że pisze zawodnik, tylko są kluby. No to gdzieś...
A gdzie on teraz gra?
On, Legia Warszawa, to jeszcze widzisz, tu jest Muci.
A.
<laughs> Bo już jest w Besiktaszu, ale tu dali go jeszcze jako Legię. <laughs> No, to będziemy...
My.
To na pewno jest.
Grupa C.
A kto w grupie C?
Słowenia, Dania, Serbia i Anglia.
Też ciekawa grupa, bo wyrównana grupa.
Dania i Anglia są nawet tacy.
Serbia też na pewno nie będzie odstawać.
No.
I tu mamy najpierw Słowenię.
The Play to Watch.
Tak. No, tu jest ta Słowenia.
O, Słowenia, Dania,
Dania.
Serbia i Anglia.
Serbia i Anglia. To była grupa.
C.
Tak jest. I jesteśmy, gdzie jesteśmy teraz? Oho, tu mamy co? Dream Team. Swap stickers to build your ultimate fantastic team.
A.
Czyli może sobie Oli kleić swój ulubiony zespół.
Mhm. No. A tu manager.
Tak, pan Mourinho. Tutaj mamy o karty z kolekcji, którą też u nas na kanale można zobaczyć.
Kart. Tej jeszcze nie mamy.
Karty też zbieramy, a co? I mamy grupę D.
Polska, Estonia, Walia i Finlandia.
Polska! Ale to czekaj, bo to są te drużyny, które grały w playoffach wszystkie. Czemu to tak zrobili grupę D?
Czemu tutaj Austria i Holandia?
Nie, wiesz co, bo aha, bo z tych zespołów playoffów trafił ktoś do tej grupy, czyli Polska wygrała, nie?
A, no.
Bo tak, najpierw grała Walia z Finlandią, a myśmy grali z Estonią. Myśmy wygrali z Estonią, Walia wygrała z Finlandią.
Mm.
I graliśmy w finale z Walią po dramatycznej karnej, gdzie Wojtek nas uratował. Czyli trafiliśmy my do tej grupy, dlatego to tak jest pokazane.
A.
Zaraz zobaczymy, no. I tu jest właśnie Playoffs Teams.
Polska.
Tu będzie Polska właśnie. No bo Holandia już jest, nie?
Holandia.
Austria i Francja. No tak to zrobili, no. Tak musi jakoś to pogodzić. O, i tu jest Polska.
Polska.
Są właśnie parę naklejek chociaż jest.
piętnaście.
No, ale są takie, takie, no, podwójne jakby.
Takie, no.
Dwa, dwóch zawodników na jednej naklejce. naklejce.
Estonia też.
Tak, tak samo Estonia.
Walia i Finlandia.
No bo zwycięzca tej, tych baraży trafił do tej grupy właśnie. Tu już mamy normalnie Holandia,
Austria.
Austria,
Francja.
Francja. Tak jak mówiłem, Mbappé.
O, kapitan.
Mbappé nie chciał być w albumie, no szkoda bardzo.
A ciekawe, kto tu jest. Paris Saint-Germain.
No tu są,
To jest chyba ten.
no nie wiem, tu Kolo Muani na przykład, nie?
No, Kunde chyba.
No trudno powiedzieć, kto to jest, bo tu nie pisze. I grupa E, Belgia, Słowenia i jeden z drużyna z playoffów.
Grupa E. Rumunia.
Wiemy, że Ukraina, bo Ukraina wygrała te playoffy, czyli Ukraina będzie grać w tej grupie.
Tak.
O.
No, tak właśnie to tak jest porobione. Belgia.
Belgia. Ale fajne te kolory tutaj te.
Tak, bardzo ładne wykonanie, trzeba im przyznać, że się postarali, no tylko mówię tak trochę dziwnie, że niektórzy zawodnicy nie chcieli być w reprezentacji, niektórzy nie mają, no nie mają licencji, na przykład Niemcy nie mają, Anglia, Hiszpania i Włochy nie mają licencji z tymi z Toppsem.
No bo nie mieli licencji. I Włochy. Nie, Hiszpania ma.
Hiszpania ma to, Francja nie ma, tak, Francja nie ma, no dlatego nie chciał Mbappé być.
Francja chyba nie ma. Izrael, Islandia,
Izrael, Islandia to są drużyny playoffowe, Bośnia i Ukraina.
Bosnia i Ukraina.
Fajne, że tu będzie logo, polskie logo widziałem już na internecie.
No.
Są też naklejki paralel, czyli takie z innych fioletowe, zielone, tak i w kartach, jak w kartach.
Fioletowy, tak jak w kartach.
Grupa F, Oli.
Turcja, Portugalia i Czechy.
I drużyna z baraży i tu niespodzianka, Gruzja y, wygrała baraże, także Czechy, Czechia, no tak właśnie pisze.
No. O. Czechia.
Czyli Gruzja, Georgia, tak jest, wpada do tej grupy.
Georgia.
<laughs> Do grupy F.
Geo.
A nasz kolega Piotrek będzie na meczu Portugalia-Turcja, wylosował bilet.
Turcja.
Ma fajne farta, że trafił na mecz Portugalia-Turcja w Dortmundzie.
No.
O, też będzie ten mecz.
Turcja.
Tu mamy właśnie zespoły barażowe, Luksemburg <laughs> nawet, gdzie w życiu by nie pomyśleli, że trafią do albumu Luksemburg.
No.
Nigdy przecież nie mieli szans nam ci tacy Kazachowie, nie?
Grecja.
No Grecja przegrała właśnie z...
I Kazachstan.
No, no Kazachstan grał też w playoffach.
O, Portugalia. Ej, czekaj.
Portugalia, gdzie ten jest ekspert nasz? Ronaldo? Nie ma go?
Nie ma go.
Nie wiem. Tu nie ma. A jest tu.
Al-Hi...
On gra Al-Hil coś tam?
On gra w Al-Nassr.
Al-Nassr? Tu nie ma Al-Nassr.
Al-Hi...
Tu jest, jest Al-Nassr, czyli będzie Cristiano.
Al-Nassr.
No, to przynajmniej jeden <laughs> będzie dobry.
No.
Tak, i co? Zaraz nam się album powoli kończy. Jeszcze Czechy. Tutaj mam Euro Legendy.
I Euro Legends.
Wow, to mogą być fajne naklejki, bo przypuszczam, że będą złote. Tu są top scorers, czyli królowie strzelców. W dwa tysiące dwudziestym roku był Cristiano i Patrick Schick po pięć. W dwa tysiące szesnastym Antonio Griezmann wygrał klasyfikację króla strzelców. Tak, no to będą legendy, ciekawe jakie. I uwaga, uwaga, bo niespodzianka, mamy le-, naklejki, ja nie wiedziałem, że nawet są.
No. Naklejki.
I tak damy sobie bliżej, trafiliśmy z Rumunii taką fajną UEFA Great, taka maskotka to jest chyba.
O, Rumun. Rumunia. O, tak jak tutaj. Ona tak ręce rozkłada.
Aha, taka, taka elegancka, bardzo fajna maskotka. Chciałbym mieć takiego, taką do postawienia, nie?
No, ona... O, trójka UEFA.
Numer trójka. Czekaj, kogo jeszcze tu mamy? Stadion w Stuttgarcie, bardzo fajnie te naklejki są wykonane.
No.
Z Hiszpanii Asensio, z Albanii Asani i to jest ten, co grał w playoffach, legenda albo coś jakoś tak, bo on, no, on nie grał już.
Asani i Gareth Bale. No, to jest legenda.
Legenda, tak.
A to jest... A, Euro dziesięć, czyli fajne.
No i co tu piszą jeszcze? Tu możemy sobie ukończyć kolekcję, możemy zamówić tak Na topsie naklejki brakujące.
Na topsie. O, jest Krystyna.
Ale ostatnie pięćdziesiąt, znaczy pięćdziesiąt, no pięćdziesiąt więcej nie idzie.
No. A tu jest ta piłka też.
Hmm. Taki Cristiano będzie złoty kapitan, naprawdę elegancja.
Taka maskotka fajna.
Taka maskotka, tak, pewnie będzie znając życie do kupienia. No i co? I to jest...
Widziałam ją dziś za piętnaście euro, taki pluszak.
O. I to jest właśnie koniec naszego albumu. Tak z tyłu wygląda album, to są sponsorzy.
Adidas.
W Lidl, w Lidlu możecie się y, zarejestrować i możecie wygrać, że będziecie wyprowadzać zawodników na mecz.
<laughs> No.
Taki konkurs w Lidlu jest, w niemieckim też.
Coca-Cola.
Tak, to są sponsorzy mistrzostw. O. I to był album, taki hardkorowy, w twardej okładce.
Hardcore, no.
Polecamy ten album, bo
Fajny jest. Bo ten inny się... Te rogi się psują.
tak, te rogi się potem od ciągłego otwierania, one się tak potem niszczą, a ten na pewno nie, bo jest w formie takiej książkowej, jak Oli będzie dbał, to Oli będzie miał.
No. No.
Dobra, no i otworzymy jeszcze pięć saszetek na dzisiaj, tak, żebyśmy coś chociaż otworzyli. Wow, co tu jest?
O!
Pokaż, Oli, co to jest. Zobaczymy, co to jest.
Awablia Here.
Taka reklama, czy co to będzie? Ale numer.
Plakacik.
Aha, taki plakacik, o, o naklejkach. Official Sticker Collection.
O!
No, czyli taka reklama mistrzostw.
Takie naklejki jeszcze są. O, fajne te stadiony.
No.
I puchar będzie też.
Aha, no ale, a jak? To co? Losuj pięć, jest sto, wyciągnij pięć.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Oby coś fajnego.
Dziewięćdziesiąt pięć saszetek jeszcze mamy.
Dobra, reszta na pojedynki albo na różne jakieś filmy.
Tak.
Odłożymy i zobaczymy. No daj mi chociaż dwie. To ty zaczynasz, ja będę miał dwie. Ciekawe.
Okej.
No, może jakiś ktoś z Polski się nam trafi.
No.
Oho, i uwaga, uwaga, pierwsza naklejka.
Fabian Rieder, Szwajcaria.
Tak jest, oho, mamy coś.
Włosi.
A to jest takie właśnie, będzie taka ciekawostka z, z każdego kraju, takie ten, P dwa, no.
I ta P dwa. Szwajcaria, Shea. O, Anglia, Wilson.
No właśnie, gdzie nie mają licencji te kraje, to takie głowy tylko.
Są głowy. <laughs> Serbia, Maksimowicz i Niderland, Depay.
<laughs> Polo, Depay. Dobra. No takie niestety jest.
To złote będziemy dawać.
Złote tak, damy sobie tu. Aha, saszetka w Niemczech kosztuje, żeby jeszcze dokończyć, euro.
Euro.
Jest w środku pięć naklejek.
Sześć.
sześć?
Się opłaca.
sześć. Czyli tak to się ma, jeśli chodzi o cenowo. A teraz mamy tak, Bruno Fernandes to jest top i, i top X I, tak, to jest top jeden właśnie.
A to jest to top X I T.
Teraz wow, paralel trafiliśmy, Oliver.
Aha.
Samardzic, to już ta właśnie jest fioletowa z ramką, czyli to już jest ta, ta paralel. O, tu nawet jest P T W, Serbia.
To dużo.
Albania, Bare.
Z Węgier Kata,
Serbia.
Grujić i z Holandii mamy Hartman. Czyli właśnie tu już trafiliśmy tą paralel.
O!
Tak w kartach. Oho, jest coś złotego, brawo Oli, co tam masz?
Co to jest?
To jest ta golden, jak on się tam nazywa?
Golden
Signature sticka chyba, tak? Jest, wow, to jest właśnie złota naklejka, którą idzie trafić.
Command.
Ona się nazywa Gold Signature Sticka, czyli to jest
Fra S P.
to jest ta fajna taka właśnie jakby z podpisem, no.
No. O, Walia.
O, to są właśnie te z playoffów, tak będzie też Polska, no niestety.
No. McGinn, Szkocja, Dania, Eriksen, Izrael i Holandia.
I jeszcze kto? Holandii coś dużo. <laughs> No i jeszcze moja jedna.
Gertruida.
Tak. Tak, może widzieliście na szorcie naszym mamy jeszcze puszki, mamy multipaki, mamy ekopaki, także tak.
I multipaki.
I co jeszcze mamy? Puszki ten, taki i jeszcze taki eko blister duży, nie?
I box.
Jak to się nazywa?
No taki duży blister.
Tak, i kogo my tu mamy? Znowu Holandia, ale mamy, patrz Oliver, Laci Bernes, to jest taka ładna złota, jak on...
O.
Słowacja trzy, elegancka ta złota jest, cyk. Znowu Albania, też Albania nam się coś, tak.
Aslani.
O, Adam, taki pan z brodą z Węgier, Top X I. Kabak to jest z Turcji zawodnik. Ze Słowacji Bero. I jeszcze Lang, Noah Lang, Holandia, nasz rywal.
I moja ostatnia saszetka. Wow.
Co tam masz, Oliver?
Niebieska.
Niebieska? O, to też ta jest ta paralel, tak? Kapitan.
O.
Kevin De Bruyne. W rogu jest właśnie C, czyli captain.
Aha, no. Bo w kartach nie było takiej.
Tak, tak, to... No nie.
Porro, Hiszpania, Ukraina, Dania, Belgia i Słowenia.
Tak, to były pięć saszetek, no możecie ocenić, jakie, jak się te naklejki prezentują. Trafiliśmy już jedną Golden Signature, także jest koma
Taka paralela.
fioleto, purple, tą ja trafiłem, a Oli trafił niebieską. Ładne naklejki, no mówię, trochę dziwnie, że tak jest w topsie, no ale nie mają licencji, niektórzy zawodnicy nie chcieli być.
No.
Niektóre prezentacje właśnie są tylko głowy, które nie mają tej licencji, ale będziemy zbierać, szaleństwo się zaczyna, jeszcze trochę do mistrzostw, także to był album i pięć saszetek.
No. Tak. Mm.
Dziękujemy za dzisiaj. Mam...
Łapki do góry.
Tak, oglądajcie nasz kanał, będzie nam miło i napiszcie w komentarzach, co sądzicie o nowej kolekcji Toppsa, czy będziecie zbierać, jak...
Czy jest, czy są fajne naklejki, czy nie.
Tak, czy Wam się podobają te naklejki, bo nam się podobają i album też jest bardzo ładnie wykonany.
No, fajne są.
No i będzie Polska, chociaż trochę naklejek takich playoffowych w formacie.
Tak.
Dzięki za dzisiaj, kłaniamy się i pa!
Ciao!